Cześć! Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj się powtórce zobaczymy STI, czyli Radziecki Czołg Ciężki, 9 poziomu, który prowadzi do ISA 4. Sama bitwa to są 9 tiery, no i dwie dziesiątki po jednej stronie. U nas Małus i Piotr Panzer S100. Natomiast u nich S100 i Badżet 25T. Jest to bitwa na malinówce, kampinówce, ale w trybie szturnu. Senderowo na tej mapie praktycznie najbardziej opłaca się przejąć góreczkę, bo stąd jest później bardzo fajny ostrzał na spawn przeciwnika, gdzie na pewno będą czaić się te deki. Tutaj widzimy już pierwsze obiekty do strzelania są. ten Ferdynand sobie tak przyjechał, Od razu spadł, bo po dwóch salwach ode mnie i od Jodgiew Pancera s to. Tej kolejne cele są wyświetlone przez Cardnaworna. Bardzo fajnie to zrobisz że tam pojechał. Tej Ferdynanda. Ferdinanda. mi 51 punktów życiowych, a losowany. mogą być troszkę lepsze. Na czoł posiadam tylko i wyłącznie posyłacz. Na inne moduły mnie nie stać póki co. I włożę tutaj na zmianę lornetkę i siatkę kamuflażową. Lornetkę, żeby czasami się tam więcej troszkę widzieć do bo czołg jest dość ślepy. <laughs> tutaj widzimy, że część naszych sił jedzie tutaj dołem górki, tutaj w tym rejonie, a część udało się na górkę, tak jak mówiłem wcześniej, aby zrobić porządek z tym tutaj delikwentami. Hmm. Tutaj jest fajnie pokazana, czy przynajmniej ja, staram się tutaj zrobić taktykę hold down, czyli wystawiając tylko wieże. STI posiada bardzo, do, znaczy może nie bardzo dobrą, ale dobrą elewację działa w dół, jest to aż 8 stopni. Co pozwala efektywnie chować się za jakimiś górkami i wystawiać tylko wieże. Tutaj widzimy, że niestety widzę tylko te czubki wieży, więc czekam sobie spokojnie na strzał. Tutaj esto wjeżdża do nas, więc nie będziemy ryzykować. Czekając na niego za strzał za 700, więc najpierw się wycofamy. Nasze siły nadal też powoli pchają się do przodu. Niestety pan teraz tutaj dostaje. S to ewidentnie tutaj we mnie celuje, więc nie chcę dostać pestki. Zobaczymy, że wystrzelił. W sumie się będzie cofał, chyba czy też jedzie naprzód, nie wiem. Ale ja tu mam w niego strzał. Ale decyduję się na strzelanie w K4 w bok wieży. Bok wieży kw 4 jest pod kątem 90 stopni jest no, no miękki. No, jak prosto padło niego, to praktycznie wszystko tam wchodzi, przynajmniej z tego działa t 34 też ode mnie obrywa. Gdzie pierwszy rykoszet elegancko po wieży? Nie są w stanie spędzić mojej wieży, jeżeli je będę tylko sam wystawiał. To jest to, no niestety rykoszet, ale nie przejmujemy się, bo on jeszcze jest do sprania na późnej. Tutaj znowu celujemy, tylko wykończymy tego T34. Bo zaczynamy. <t> No wykończylibyśmy tego T34, gdyby nie to, że pocisk tylko Niestety zdarza się tak, że T34 posiada bardzo dobrą wieżę i ciężko ją przebić. Niestety tutaj je wystawił, niestety dla niego, a dobrze dla mnie, że wystawił bokę wieżę. Więc penetracja nie stanowiła większego problemu. m 3 również popełnia ten błąd. Znaczy nie popełnia błędu, bo celuje chyba we mnie. Ale ja tu wsadzam mu pocisk pod gąsienicę. Tutaj kolejny ode mnie rkoszek, póki co nie są w stanie. Nie mają jak mnie przebić po prostu. M103 tutaj wybuch od Mausa. kw 4 dostaje kolejną pestkę. No idzie nasza kawu 5 tutaj w dole mapy Walczy z Bacchatem i z JG w drugim. Tutaj S to wyjeżdża z wolę, a strzał bez przycelowania. I jedziemy dalej, napieramy nie będziemy głupio stać, prawda? Już 3200 obrażeń. Yy, tutaj to S to przyjmuję od niego pestkę za 497. A oddaję mu za 480, więc to wymiana taka nawet znośna. Widzimy w oddali ISA trzeciego. Tutaj już zamiast cooldowna. robię, robię side-scrapa. Akurat mam do tego idealną osłonę. Oddaję strzał, koleś obrywa, aż jest powrotem, cofam. Wyjeżdżam tutaj znowu size-scrapem. Tylko z, troszkę, troszkę zmieniam pozycję, żeby było wygodniej, żeby ta lupa nie przeszkadzała w strzelaniu. Tutaj mam T95 bokiem. Jest niezłe, niezłe. Ładny, nie ładny wejście. Skupiałem skupienie celowników. Pocisk leciał w górę. Hmm. No niestety, zdarzają się takie kwiatki. Ponownie T95. Ponownie strzał. W tym razie pocisk minimalnie poleciał nad górą. To jest T95, to on jest, to ma strasznie niski profil. I dobra, usprawiedliwiam się, że nie umiem trafić w T95. Trzy strzały nie trafiłem. No. Dobra, powiedzmy, to jest moje usprawiedliwienie, że T95 ma bardzo niski profil. <noise> Dlatego nie umiem trafić. A tak naprawdę to strasznie kiepskie to RNG losowało lot pocisku. Nie wiem, nie wiem dlaczego. Ale po prostu w sytuacja. <laughs> jak widzimy, dość szybko poradziliśmy sobie z przeciwnikami na górce i w lesie. Jest 13 do 5. Został Badczat i JG Panther. No i tutaj już stwierdziłem sobie, że no cholera po co się tam pchać. Nie jestem Bóg wie, jak szybkim czołg. Nie będę pchał się do przodu. Jest tam mało tygry z karnawem też może pewnie przestrzał. Ale tak czy siak, poceluję sobie, może oddam strzał. Niestety tu widziałem tylko przednie kółko napędowe, ja nie zrobiłem nic. Bacza gdzieś się schował, ostatnio był widziany na K6, K6, K7 i tam właśnie był. Nie zmienił zbyt dużo pozycji, A jego problem, tak czekał go nieuchronna śmierć. To było na tyle, trzymajcie się, cześć.